Tu jest siódma rano. Ja pewnie mogłem tam spać. Wszystkie naczepy spod ramp się pozwolniały. Może po prostu się przestawię powoli tam, żeby nie ruszyć tacho. Bo na razie nic nie wiem. Nie wiem. Zacznę od śniadania. Moje dobrze zorganizowane śniadanie. Bagel. Później będzie troszeczkę masełka. Sałatka. Salami pikantne. Ser Monterey Jack. Pomidor, sól, jogurt, kawa. Śniadanie to jest mój ulubiony rytuał dnia. Ja mam już trzynaście godzin pauzy. Tutaj szanter przyjechał, z... wpisuje numerki naczep. Może jedną z naszych podstawi na załadunek. Ja zaraz się tam przestawię powolutku. Tak, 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 tak. Cofaj się pod jedną z naszych. Czy nie? Nie. Pojechał. Spisuję numer naczep, jakie są na bazie. Ja się przestawię tam pod, na drugą stronę powolutku. Tak nie mam co robić, jeszcze nie otworzyli. Tutaj nie ma ruchu wcale, więc...
Ah ouais. Ce qui fait que dans le ratio, évidemment, en partant, c'est compliqué.
Że powolutku przejadę sobie na drugą stronę.
Beaucoup de femmes aussi qui disent, euh, dans leur texte de présentation, moi, je ne fréquente que des hommes plus grands que moi.
Tak jeszcze chyba nie otworzyli, bo o ósmej rano, za dziesięć minut otwierają, nie?
Ça a aussi des difficultés à recevoir pour les gars qui sont plus petits. Il y en a d'autres qui voient.
Daleko nie było. O, cofa naszą naczepę pod rampę. Ta Attitude to jest nasza. Także spoko. Może to będzie dla mnie. T K trzy X jeden siedem jeden dziewięć. To jest nasza. To, że postawili naczepę, to nie znaczy, że ja ją wezmę. Ale według mnie są dobre szanse. Zależy, gdzie ona idzie. Montreal, Quebec, Toronto. No raczej tak. Dobra, idę z papierami, jest ósma rano. Na dziesiątą awizację mam, idę tam i dać papier. Od razu drzwi numer dziewięć. Zerwij plombę, wyłącz chłodnię. Dlatego nie chcę ruszać tacho, bo nie wiem co dalej. O której się prync obudzi. Jak mnie zdejmą, a tutaj podobno szybciutko zdejmują, to będę dzwonił. Łatwy rozładuneczek.
Moscou affirme avoir abattu d'autres drones ukrainiens la nuit dernière encore, cette fois dans des régions frontalières.
Czyli połowa roboty zrobiona.
Et l'Ukraine, de son côté, dit avoir été la cible
Pytałem się pana, mówi, możesz spać tu albo tam, mówi, tylko tam jest bardziej spokojnie. Czyli następnym razem, jak będę chciał, to mogę tutaj spać. I gitara, tylko że mówi, że tutaj w nocy oni już pracują dwadzieścia cztery na dobę. Więc dobrze jest. Rozładowane, ósma rano, czasu montrealskiego. Można dzwonić do Prince'a, tylko się przestawię tam. Wszystko ładnie, a się pytam tego, co mi przyniósł papiery, mówię, a tamta naczepa, co ładują, to dla mnie? A on mówi, nie wiem, a on nie robi eksportu. On tylko zdejmuje. No dobra, dzwonię do mojego spedytora i zobaczymy, co dalej.
Yes, Emilio, who is bringing me back from uh, the Maritimes? Więc zadzwoniłem do Prince'a, nikt nic nie wie. Mówi, że jakaś laska, która zajmuje się tutejszym działem, zaczyna pracę później, bo ona robi spedycję z British Columbia. Tutaj? To też tak dziwne. Główny szef zajmuje się przeprowadzką magazynu z tego. Także to był dobry ruch, żeby nie ruszać tachografu, nie? Może trochę potrwać dzisiaj. Dobra. Dowiedziałem się od innego spedytora, o której ta dziewczyna zaczyna o dziewiątej rano naszego czasu. Więc mam trochę czasu. No nieźle. Dziewczyna, spedytorka od British Columbia zajmuje się też wschodem Kanady i zaczyna pracę o dziewiątej rano, czyli o szóstej rano u niej. Nieźle, nie? Przejdę się zobaczyć, co ta, czy ta naczepa, co tam jest pod rampą, jest na chodzie. Tutaj dla kierowców nie ma nic. Nie ma ubikacji, nie ma nic. Fajna firma, bo można spać, ale z drugiej strony, kurde, nie ma, <laughs> nie ma nic dla kierowców. Oni mają teraz bałagan. No przeprowadzka to jeden spedytor, jeden główny albo dwóch głównych się zajmują koordynacją. Do tego firma musi się kręcić, bo trzeba obsługiwać klientów. Także no, okres przejściowy. Ja chyba już pojadę na nową bazę w tej, w tej podróży. Coś tak czuję. Nawet lepiej tak by było, żebym zostawił naczepę i ciągnik i mnie przywieźli i wtedy bym miał... Dobrze, że mam większość rzeczy w tym, w traku. To do domu bym pojechał tylko z plecakiem. Ja podejrzewam, że wezmę tą, tylko kwestia, o której będzie gotowa, nie? Jeśli ciekawe, czy lody, no to lody to wiadomo, mrożonka też idą na start stop, czy e, idą na e, minusie i na ciągłym. Ładują. O, minus dwadzieścia stopni Fahrenheita. To nieźle. I jest na ciągłym, nie jest start stop, na ciągłym. Następnym razem, gdybym tu przyjechał jeszcze kiedykolwiek, to będę stawiał się do spania tu po tej stronie, bo jest bliżej. Ale nie było wielkiej dramy. Ile mi to zajęło? trzy minuty przestawić się? Spoko. Dziesiąta rano. W końcu się do mnie odezwała spedytorka. Odpisała mi ok, na razie czekaj. Napisała mi, że jest tutaj jedna naczepa nasza pod rampą, którą ładują. Napisałem jej, że mam logbook jeszcze nie otwarty. Odpisała ok. Więc czekam. Tymczasem innemu spedytorowi podałem wiadomość, że chcę wyjeżdżać w piątek w trasę. Już drugą naszą cofa pod rampę. No ja chyba stąd pojadę z naczepą, no bo co?
Tamtą już chyba odstawił, muszę iść, aż zobaczę. Zaczyna mi się trochę nudzić, jest dwunasta. Idę wyrzucić śmieci i zobaczyć, czy już tamtą naczepę wyjęli spod rampy, czy, czy jak, czy co. Napisałem mi, że druga naczepa jest pod rampą. Czy ja wezmę jedną z tych dwóch. Kazała mi podać numery, więc idę sprawdzić numery. No chyba tak, no bo co. Tamta ma podobny numer do naszych, ale to nie nasza, to trzy X siedem dwa pięć jeden dwa, to nie nasza. Czy nasza? Nasza! Ej, to już jedną... A nie, chłodnia wyłączona. To są nasze, dobra, piszę do niej. Tam jeszcze nie załadowali, a te jeszcze nie zaczęli. Już pierwsza po południu na mój czas, druga po południu na tutejszy czas. Mi się wydaje, że do drugiej te naczepy będą zrobione, bo e, do czwartej będą zrobione, bo oni tutaj pracują do czwartej tylko. Znaczy niby dwadzieścia cztery na dobę, nie, ale nie wiem, nie wiem. Pan powiedział, że mogę tutaj zrzucić i mogę się podpiąć pod moją, ale on mówi, jeszcze nie jest gotowa i nie wie, czy jest gotowa, on pójdzie sprawdzić, on też nie wie, dokąd jedzie, ale na dokumentach będzie. Dobra, ja się zrzucę, podczepię. To będzie już zrobione. Ładunek do Toronto będzie. To by było nawet niezłe. No. Gdybym miał pracować właśnie Nowy Brunswick, Ontario, to by było idealne kółko, że wyjeżdżam sobie do Nowego Brunswicku, z Nowego Brunswicku do Toronto, z Toronto do Montrealu i by było tam, nie wiem, z tysiąc dwieście, tysiąc trzysta za raz, dwa, trzy, trzy i pół dnia roboty, cztery dni. No ale to wi- wiadomo, że w transporcie raz by było szybciej, więcej, raz mniej. Ale i to jest tak, że to jest takie fajne kółko, bo kasa nie najgorsza. Wiadomo, że mniej niż w trasie, chociaż nie aż tak dużo mniej, ale często w domu. Jeszcze nawet można przejeżdżać przez dom, jak to się mówi. Eee, przez dom e, w tygodniu i być w domu na przykład spać jedną noc, nie? Tylko też trzeba wy-, wykombinować, gdzie truck stop jest, ale truck stop obok, obok mnie jest niedaleko, ale też z ładunkiem tam go zostawiać to niezbyt dobry pomysł. Dobra, to jest tylko taka hipoteza, gdybym chciał e, jeździć na przykład bardziej lokalnie, nie? Jakby mi dali małego trucka, ktoś takie pytanie w aktualizacji <laughs> zadał. Dobra, pod, podczepię się pod nią, zobaczymy, dokąd ten ładunek idzie. Od tego zacznijmy. Trochę to jest czeski film, ale w końcu złapałem tego kierowcę. On mówi, że papiery są zawsze tam w skrzynce przy tym. I ja się pytam, czy mogę wyjechać, bo widzę, że już jest załadowane, nie? Drzwi zamknięte, załadowane, mówi tak. I zaraz przyniesie mi papiery. I zaraz się dowiem, dokąd to idzie. Ja sobie zamknę drzwi spokojnie, robią papiery. Nie wiem, dokąd to idzie, ale na pewno w stronę, w stronę domu.
Ja po tych, po lodach zobaczę, dokąd to idzie. Może tam też są jakieś te... No cholera jasna, za mało wyjechałem. A myślałem, że to są tak zrobione drzwi, że się da. O, popsicles. Ale dokąd to idzie? Nie mam pojęcia, szybko zamykamy. Ale widziałem nazwę Compliment, to znaczy, że to Sobeys. Znaczy, że to Sobeys, a Sobeys ma centrum dystrybucyjne w Montrealu i w Toronto. A tu też mają. W Nowej Szkocji, no to już by była porażka, żebym miał się rozładować do Nowej Szkocji. Dobra, zobaczymy, czy tam papiery są. I zaraz będę mógł jechać z naczepą o barwach Veg Pro. Na naczepie są wszystkie produkty, które do nich ciągamy. Które oni produkują generalnie. To też nasza naczepa, ale pusta. Takie nietypowe numery, znaczy trzy X to akurat typowy numer, ale taki nietypowa czcionka, dlatego mnie to zmyliło. Dobra, nieważne. Już mi się nudzi, no. Przyjechałem tutaj wczoraj o osiemnastej, jest druga po południu, nie? Gdybym wiedział, to bym w niedzielę wyjechał. No. W niedzielę bym wyjechał i to jeszcze tak, żeby tutaj zajechać pewnie o północy. Wyjechałbym sobie w południe, dojechał o północy, wyspał się i bym czekał. Dobra, uczymy się. To, to jest właśnie ta różnica między pracą długodystansową a regionalną. Człowiek jak już zna tutaj co, co i jak, to wtedy robi tak, żeby było na, jak najwięcej czasu w domu, nie? Mam plombę, zaraz będę jechał. Obydwie są gotowe. Dobra, wolę trzyosiową. Chociaż zależy, gdzie ona idzie. Jeszcze, jeszcze zobaczę, bo może zmienię. Idę zobaczyć. Tamta będzie lepsza. Ciężkie to nie jest. Proszę, to jest to, co robi ta firma Veg Pro. I co dla nich ciągamy. Najczęściej tą sałatę. Tom i tom. Czasami cebulę i marchewkę, ale marchewkę to raz ciągłem z Quebecu do Calgary. Tamta idzie do Milton w Ontario. Zobaczymy, dokąd ta idzie. Może też do Toronto. Pewnie tak. Ten ładunek idzie do Montrealu, tamten do Toronto. Jadę z tym, mam zaciągnąć na bazę. I robię sobie wolne i tyle. Czyli jutro rano będę na bazie. Wtorek, środa, czwartek w domu i w, w sobotę wyjadę albo w piątek. Mógłbym mówić, ej, wezmę ten i pojadę z tym do Toronto, ale ten do Toronto pewnie nie będzie na środę, tylko na czwartek, więc olać to. Jadę jutro do domu, wystarczy. Tak zrobiłem króciaka między wyjazdami, co jest dobre. Ładunek w sumie dziesięć ton, także dużo lżejszy niż ten, co ten, będę już bardziej śmigał po górkach. Dobra, no to na bazę. Starą. Gdybym się uparł, to bym zajechał na drugą nad ranem. Zobacz, jak się będę czuł. Na razie jadę. Pewnie w Quebecu gdzieś tam stanę i prześpię się osiem godzin, dojadę do Montrealu jutro. Pewno sobie stanę gdzieś za Quebeciem i już. Albo przed Quebeciem, nie wiem. Tak zaczynać późno dzień. Przecież mówię, jak się uprę, to prosto do domu przyjadę, nie?
W sumie nie jest to zły pomysł. Nie jest to zły pomysł. Jeszcze teraz będziemy mieć widoki w drugą stronę, ale no mówię, tutaj nie ma żadnych takich powalających widoków, nie? Prawdopodobnie dojadę gdzieś za Rivière-du-Loup i jutro sobie na bazę przydreptam po, po korkach. Punkt poboru opłat i znowu jakiś deszcz, nie wiem, ale w Montrealu od jutra podobno mają być upały, więc więc spoko.
Délinquants environnementaux, c'est un but du risque de journée dans la presse
osiemnaście dolarów znowu.
Et Saint-Joseph-du-Lac, dans les Québec, on des plus importants délinquants environnementaux du Québec. C'est un homme qui s'appelle Jean-Claude Legault.
Są po prostu wiosenne burze.
La presse de ça maintenant, c'est pas juste une situation qu'on raconte maintenant ici.
Cobequid Pass.
On comprend maintenant que ça moins coercitif, c'est devenu une formule que tout le monde comprend.
Fajne miejsce w tej Nowej Szkocji. Przejście z jednej strony na drugą.
Ça s'installe souvent très tôt dans la relation. Est-ce que c'est ça qui est arrivé dans la relation vendredi?
No tam chmur nie ma chyba. To może trzasnę w końcu timelapsa przez Nowy Brunszwik.
Alors, ça ne devait pas faire très longtemps qu'ils étaient ensemble.
Takiego szybszego, żeby oddać te górki.
Et on sait aussi que ça une situation ça, c'était la situation à Charleville.
I to była Nowa Szkocja. Teraz wyjeżdżamy na ten taki pas między Nową Szkocją i Nową Bru- Nowym Brunszwikiem, gdzie jest granica. I później Nowy Brunszwik prawie do końca, bo zrobię tylko pauzę, żeby zatankować paliwo. No i jakbym chciał jechać do, do samego Montrealu, to zajadę na szesnasta plus dziesięć, dwadzieścia sześć. Po drugiej nad ranem, także nie ma sensu. Ja sobie spokojnie zajadę na bazę o dziesiątej, jedenastej.
Certains de ces
No jeszcze waga wyjazdowa.
ont été conclus assez récemment.
I później Nowy Brunszwik.
Lorsqu'on y retrouve notamment les contrats qui visent projet NASA ministre à l'arrivée, qui participe à redresser la situation problématique qui a eu lieu lors de la mise en service de la plateforme En ligne, ce que les, les médias nomment le fiasco Saclay.
Prawie non-stop, ale wieje. Widać skąd.
Le vérificateur
Jeszcze jakiś czek mi się zapalił. Okej, co to jest?
Aux États-Unis maintenant, une petite ville du nord de la Géorgie est aux premières loges de la politique anti-migrants menée par l'administration Trump.
No notices. No to już zaczyna mnie niepokoić ten czek. Na razie jedzie.
cent mille habitants de la ville sont hispaniques. Beaucoup sont sans papiers, travaillent principalement dans les hôtels, les restaurants. Les gens ont peur. C'est très compliqué parce qu'ils ont besoin de travailler, emmener leurs enfants à l'école, chez le docteur, au supermarché. Nous n'avons pas de transport en commun.
No, zniknął, dobra.
Nous nous sentons pris au piège. Devant sa boutique sur Hamilton Street, Billy Rogers lève les yeux au ciel lorsqu'on lui parle de Jimena Cristobal Arias.
T'es pas en règle, désolé. Le président Biden a bousillé tout notre pays en laissant entrer n'importe qui. Moi, j'ai un problème avec ça.
I można jechać. No i te piękne widoki Nowego Brunszwiku. Zaraz się skończą, bo zajdzie słońce. A ja tymczasem straciłem trochę mocy i zaczęło strasznie trząść. Ja najpierw myślałem, że to stan nawierzchni, a to po prostu mi przerywa najprawdopodobniej jeden pompowtrysk. I najprawdopodobniej jest to z tym związane. I ten czek też. Dobrze, że mam lekki ładunek i dobrze, że teraz zaczął tak przerywać. No, mam nadzieję dojechać do domu tak.
No bo on już kuca pod górkę i w ogóle turbo nie zaskakuje. Znaczy tam trochę zaskakuje, nie? Ale no zobaczymy, jak będzie następna górka. Jeszcze sto pięćdziesiąt kilometrów do granicy z Quebeciem. I następnie będzie jeszcze sto kilometrów, czyli dwieście pięćdziesiąt kilometrów jeszcze tak terenów, co, co będzie mnie zwalniało. No zwalnia, kucam. Kucam pod górkę. Zobaczymy, jak tam na power czy coś da. No ale to przerywa, przerywa. To jest pompowtrysk. Na bank. No ale dojadę jakoś. Ale nowy Brunswick potrafi zrobić przedstawienie.
Agricultores españoles y de los países vecinos se quejan de que últimamente han caído sus precios desde el Ministerio de
Piękne chmury, zachód słońca i przed nami gdzieś tam upady.
para
No, jak jest po płaskim, to on będzie szedł, nie? Powinien dojechać. A jak już tylko pod górkę troszeczkę, to już. I trzęsie. I turbo le-, aby, aby, no. No, jeszcze trochę będę miał piłowania pod górki, więc to mnie zwolni, ale... Dobra, ja tak jadę jeszcze dwie godzinki, czyli do granicy z Quebeciem. E, może ciut dalej, żeby właśnie te góry przejechać. Przy Rivière du Loup kończę pracę. No, ładny zachód słońca. Słońce gdzieś tam się przebija. I pod... O, tam, i podświeca chmury na horyzoncie. I dobrze w sumie, że wziąłem ten wyjazd, bo e, ten pompowtrysk, jakbym poszedł gdzieś dalej, to bym miał problem. Musiał go naprawić w trasie, nie? Przez góry skaliste to bym po prostu ten, a tak to się przemęczyć trochę e, przez górki do płaskiej autostrady nie ma problemu, nie? Ale zwalnia mnie do czterdziestu na godzinę pod górki. No turbo zaskakuje tak do piętnastu P S I, ale jak używam hamulca silnikowego, to normalnie działa turbo, nie? Ja to od razu wiem, turbo jak padnie, to w ogóle nie ma mocy. A tutaj troszeczkę ma i po prostu jeden pompotrysk dał ciała. Na jednym cylindrze nie jeździmy. Jeszcze stanę w tym tra- samym truckstopie, co w drugą stronę jechałem. Nie, nie żeby iść spać, tylko żeby zatankować paliwo, nie? Ale jaja. Zobaczymy, jak on chodzi na, na jałowy, jak stanę. Ale nie, nie te lepiej nim aż tak. No, słychać, że idzie całkiem inaczej.
Na wolnych obrotach to jeszcze gorzej mu. Jeszcze bardziej przerywa. No, definitywnie coś z nim nie takosik. Dobra, ale do bazy dojadę. Nie ma bata. Tylko żeby te górki ci... O Jezu, przeminąć. Że jadę jeszcze do Quebecu. Wyjechać chociaż na jakąś prostą, płaską. Ej, jak go wyłączyłem, to tak jakby odżył. Może coś tam się przycięło, może to aktuator, nie wiem. Może nie będzie tak źle, no ale napiszę, że to się dzieje. Coś z tym zrobili. To się nieprzyjemne. To, to, że zwalnia pod górki, to huknam, bo równie dobrze mogłoby być bardzo ciężki, tylko bo się nieprzyjemnie jedzie, bo strasznie trzęsie, nie? Zaraz zobaczymy. Heh. Ta, normalnie idzie teraz. Może się coś tam przycięło w tym pompowtrysku, nie wiem. No ale to będę musiał raport zrobić. Zresztą oni zobaczą po kodach. Ta, normalnie zaczął działać. Heh, niezłe jaja. No. Jest już godzina dwudziesta druga trzydzieści. Dojechałem do Rivière-du-Loup, do Montrealu zostało do celu czterysta czterdzieści kilometrów. Tutaj zaraz będzie resteria. Jak będzie na niej miejsce, to starczy. Nie chce mi się jechać za Quebec, bo będę jechał do północy. Mówię, tylko tutaj jest taka mała resteria, następna jest za czterdzieści cztery kilometry. Powinno tu być miejsce, ale jak nie będzie, no to pojadę dalej. Ale tak czy inaczej jutro w Montrealu będę między jedenastą a dwunastą, więc idealnie. Trak na razie chodzi dobrze. Coś czuję, że lekko drga, ale nie, nie, nie traci mocy, więc prawdopodobnie pompowtrysk albo aktuator. Nie wiem, czy tak się mówi po polsku. No więc jest tu miejsce, żeby iść spać, czy nie?
Tak trochę cienko. Tutaj stanął. Ja tak nie lubię stawać. A tu resteria zawalona. Ale tu będzie dobrze. Za nim. I już. Dobra. Styknie.